Czy wyobrażałeś sobie kiedyś dożyć 118 lat, zachowując jasność umysłu, dobre poczucie humoru i chęć do życia każdego dnia? Brzmi niemożliwie, prawda? Ale dziś poznasz kobietę, która dokładnie to zrobiła. Uznawana jest za najstarszą osobę na świecie, a jej styl życia naprawdę cię zaskoczy. To, co robi codziennie, jest tak proste, że zadasz sobie pytanie: dlaczego nie zacząłem robić tego wcześniej? Zostań ze mną do końca tego filmu, bo nawyki tej starszej pani mogą całkowicie zmienić twoje spojrzenie na zdrowie, starzenie się, a nawet na twoją codzienną rutynę. I jest jeszcze coś. To, co ona robi każdego dnia, jest w zasięgu każdego człowieka. Także twoim. Zaczynamy? Jej imię to Kane Tanaka. Urodziła się w Japonii 2 stycznia 1903 roku. W czasach, gdy świat nie znał jeszcze telewizji, samolot był nowością, a telefon stanowił rzadki luksus. Kane przeżyła dwie wojny światowe. Była świadkiem, jak technologia zmienia świat. Przetrwała wiele pandemii, a mimo tego wszystkiego dożyła 118 lat, zachowując sprawny umysł, uśmiech na twarzy i lekkiego ducha. Została oficjalnie uznana przez Księgę Rekordów Guinnessa za najstarszą kobietę na świecie i stała się symbolem japońskiej długowieczności. Ale to, co najbardziej przyciąga uwagę, to nie tylko jej imponujący wiek, lecz sposób, w jaki prowadziła swoje życie. Z wdzięcznością, dyscypliną i lekkością. Kane nie była sportsmenką, nie stosowała radykalnych diet. Nie mieszkała też w żadnym spa ani luksusowym miejscu. Wręcz przeciwnie, prowadziła proste życie, pełne ciężkiej pracy, wyzwań i rodzinnych strat. A mimo to potrafiła zachować radość życia i pielęgnować dobre nawyki, nawet w najtrudniejszych momentach. Często powtarzała, że jej największą motywacją było życie blisko rodziny, dobre jedzenie, aktywność umysłowa i chęć uczenia się nawet po 100. roku życia. Jej styl życia stał się wzorem na całym świecie. A teraz odkryjesz dokładnie, co robiła każdego dnia. To, co najbardziej imponuje w historii Kane Tanaki, to nie tylko jej zaawansowany wiek, ale prosta i jednocześnie potężna rutyna, którą utrzymywała każdego dnia. Nie polegała na drogich lekach ani cudownych terapiach. Jej sekret tkwił w drobnych nawykach, powtarzanych z dyscypliną przez lata. Każdego dnia Kane wstawała wcześnie. Wierzyła, że rozpoczęcie dnia ze spokojem i celem robi ogromną różnicę. Zaraz po przebudzeniu piła filiżankę zielonej herbaty tradycyjnego japońskiego napoju bogatego w antyoksydanty, znanego ze wzmacniania układu odpornościowego i spowalniania procesów starzenia. Bez przesady wszystko było u niej proste, zrównoważone i naturalne. Następnie Kane pisała w swoim dzienniku.
Dokładnie tak. Nawet mając ponad 100 lat, dbała o to, by zapisywać swoje myśli, notatki i drobne refleksje z dnia. Pisanie pomagało jej utrzymać umysł w dobrej formie, ćwiczyć pamięć i pielęgnować wdzięczność. Wierzyła, że codzienne dziękowanie pomaga utrzymać lekkie serce. Ale to jeszcze nie wszystko. Kane grała również w Otelo grę planszową, która wymaga logicznego myślenia i strategii. Codzienne granie utrzymywało jej umysł w dobrej kondycji, a do tego sprawiało jej mnóstwo radości. To świetny przykład na to, jak można dbać o młodość umysłu w przyjemny sposób. Nawet w zaawansowanym wieku Kane codziennie się ruszała. Czasem tylko w domu albo na korytarzach ośrodka, w którym mieszkała, ale zawsze starała się być w ruchu. Powtarzała, że zatrzymanie się to pierwszy krok do szybkiego starzenia się. Na koniec Kane pielęgnowała dobre poczucie humoru. Tak, każdego dnia się uśmiechała, żartowała z pielęgniarkami, bawiła się z rodziną i miała pozytywne nastawienie do życia. Nie dawała się przygnębić wiekowi ani ograniczeniom. Ta emocjonalna lekkość była bez wątpienia jednym z największych sekretów jej długowieczności. A teraz powiedz mi, który z tych nawyków masz już w swojej codzienności? Pisałbyś dziennik? Piłbyś herbatę codziennie? Pozostałbyś aktywny nawet na emeryturze? Napisz w komentarzu, który z tych nawyków wydał ci się najłatwiejszy, a który najtrudniejszy do wprowadzenia. Czytam wszystkie komentarze. I oczywiście, jeśli podoba ci się ta historia, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnych treści. Razem odkryjmy sekrety długiego i zdrowego życia. Kiedy mówimy o długowieczności, wielu ludzi od razu myśli o skomplikowanych dietach, drogich suplementach lub rygorystycznych ograniczeniach. Jednak w przypadku Kane Tanaki jej dieta opierała się na prostocie i być może to właśnie jest jej sekret. Nie podążała za żadnymi modami żywieniowymi ani internetowymi trendami. To, co robiła, to to, co Japończycy praktykują od pokoleń. Naturalna, lekka i zrównoważona dieta. Kane jadła biały ryż praktycznie codziennie. Był on podstawą jej diety. Razem z ryżem zawsze pojawiały się różne warzywa, takie jak szpinak, marchew, rzodkiewka, grzyby i wodorosty. Te produkty są bogate w błonnik, witaminy i minerały. Wspomagają prawidłowe funkcjonowanie jelit i wzmacniają układ odpornościowy. Ryba, szczególnie łosoś i makrela, również często pojawiała się w jej posiłkach. Ryby są bogate w omega-3, które chronią serce, poprawiają funkcjonowanie mózgu i zmniejszają stany zapalne w organizmie. A co ciekawe, Kane jadła małe porcje. Nigdy nie przesadzała z ilością, nawet gdy miała ochotę zjeść coś innego. Inna ważna kwestia – unikała nadmiernego spożycia cukru.
Rzadko jadła słodycze, napoje gazowane lub produkty przetworzone. Jednak to nie znaczy, że nigdy sobie na to nie pozwalała. Od czasu do czasu zjadała kawałek czekolady, która była jedną z jej małych pasji. To pokazuje, że równowaga jest ważniejsza niż całkowite zakazy. A poza tym piła dużo wody i piła herbatę przez cały dzień. Szczególnie zieloną herbatę i herbatę z jęczmienia, obie są tradycyjne w Japonii i pełne korzystnych właściwości dla organizmu. Przykład Kane pokazuje, że nie trzeba wydawać dużo ani dokonywać wielkich poświęceń, by jeść dobrze. Wystarczy mieć świadomość, umiar i wybierać produkty, które pochodzą z natury. Prosta, kolorowa i zrównoważona dieta może być najprostszą drogą do długiego i zdrowego życia. A teraz powiedz mi, jak wygląda twoja dieta? Czy zdarza ci się przesadzać, czy już starasz się utrzymywać równowagę? Podziel się ze mną w komentarzach, a jeśli chcesz, mogę przygotować film tylko o tym, co Japończycy najstarszego wieku jedzą na co dzień. Oprócz dobrych nawyków i zrównoważonego odżywiania, istnieje coś, co często jest pomijane, gdy mówimy o długowieczności: moc wiary i wsparcie rodziny. A w życiu Kane Tanaki to miało ogromne znaczenie. Kane była kobietą wiary. Mimo upływu lat nigdy nie porzuciła swojej duchowości. Codziennie modliła się, składała proste podziękowania i wierzyła, że jej życie jest darem boskim. Mieć połączenie z czymś większym, czuć się chronionym i prowadzonym przez siłę duchową, dawało jej wewnętrzny spokój, równowagę i siłę, by stawić czoła wyzwaniom. Nauka już to potwierdza. Osoby, które mają wiarę lub regularnie praktykują duchowość, zazwyczaj żyją dłużej i mają lepszą jakość życia. Dzieje się tak, ponieważ wiara redukuje stres, poprawia zdrowie psychiczne i zwiększa poczucie celu. Ale oprócz wiary, Kane miała coś jeszcze bardziej potężnego. Rodzinę, która ją kochała i szanowała. Mimo że mieszkała w domu opieki, regularnie odwiedzali ją dzieci, wnuki i prawnuki. Była otoczona czułością, uwagą i troską. I to miało ogromne znaczenie. W wywiadach jej rodzina mówiła, że Kane zawsze była silną kobietą, ale jej radość z życia wynikała głównie z miłości, którą otrzymywała. Uśmiechała się, widząc wnuki, cieszyła się z wizyt i czuła się ważna w rodzinie. A poczucie bycia kochanym jest jednym z najważniejszych fundamentów emocjonalnych dla człowieka.
Samotność jest jednym z największych wrogów długowieczności. Mieć kogoś, z kim można porozmawiać, dzielić chwile, śmiać się, a nawet płakać, gdy to konieczne, wzmacnia serce i to nie tylko w sensie emocjonalnym. Liczne badania pokazują, że osoby z silnymi więziami rodzinnymi i społecznymi żyją dłużej i lepiej. Dlatego, jeśli chcesz żyć długo i w dobrej jakości, nie lekceważ wartości wiary i relacji. Dbaj o swoją stronę duchową, a przede wszystkim doceniaj ludzi wokół siebie. Czułość, miłość i więź z innymi są tak samo ważne jak jakiekolwiek lekarstwo czy dieta. Teraz, kiedy poznałeś niesamowitą historię Kane Tanaki i sekrety, które pomogły jej dożyć 118 lat w zdrowiu i radości, chciałbym wiedzieć, co ty o tym myślisz. Który z tych nawyków zamierzasz wdrożyć do swojej rutyny już od dzisiaj? Zaczniesz dzień od filiżanki herbaty? Zaczniesz pisać dziennik? A może będziesz codziennie spacerować, nawet jeśli tylko przez 10 minut? Napisz w komentarzach, która część tej historii zainspirowała cię najbardziej. Twoja opinia jest bardzo ważna i może zainspirować innych, którzy również dążą do długiego i zdrowego życia. Czytam wszystkie komentarze i odpowiadam na te najciekawsze. A jeśli chcesz dalej uczyć się o długowieczności, zdrowych nawykach i prawdziwych historiach ludzi, którzy pokonali czas mądrością, to kliknij przycisk subskrybuj na naszym kanale. To bardzo pomaga w naszej pracy i sprawia, że YouTube poleca ten film większej liczbie osób. A, i nie zapomnij zostawić łapki w górę, to pokazuje YouTube, że ten materiał jest wartościowy. A jeśli chcesz otrzymywać nowe filmy co tydzień z praktycznymi i inspirującymi wskazówkami, włącz dzwoneczek powiadomień. Twoje zdrowie i przyszłość będą Ci wdzięczne. Chodźmy razem w tę podróż ku długiemu, lekkiemu i pełnemu celu życiu. Historia Kane Tanaki to nie tylko historia życia przez długi czas. To historia życia z jakością, z celem i radością nawet po przejściu przez wojny, straty i głębokie zmiany na świecie. Uczy nas, że długowieczność nie polega na magicznych formułach ani skomplikowanych rozwiązaniach, lecz na tym, co mamy w zasięgu ręki każdego dnia. Trosce o ciało, lekkości umysłu, sile wiary i wartości ludzkich więzi. Kane pokazała, że starzenie się może być piękne, godne i nawet zabawne. Przypomina nam, że każda codzienna decyzja, to, co kładziemy na talerzu, jak zaczynamy dzień, z kim decydujemy się spędzać czas, ma moc kształtowania naszej przyszłości. I więcej niż to. Pokazuje nam, że nigdy nie jest za późno, aby zacząć. Jeśli ona mogła utrzymać dobre nawyki po 100 roku życia, dlaczego my nie moglibyśmy zacząć dzisiaj?
Nie musisz zmieniać wszystkiego naraz. Zacznij od małego kroku. Wybierz jeden zdrowy nawyk, utrzymuj regularność i przede wszystkim nie zapomnij pielęgnować wdzięczności i radości w tym procesie. Życie to dar, a każdy nowy dzień to szansa, by zadbać o nie lepiej. Niech historia najstarszej kobiety na świecie będzie dla ciebie potężnym przypomnieniem. Życie w pełni jest możliwe. A sekret może tkwić w prostych rzeczach, które masz już w swoim domu, w sercu i w swojej codziennej rutynie. Dbaj o siebie. Kochaj więcej, oddychaj głęboko i idź do przodu, bo twoja najlepsza wersja jeszcze nadejdzie.